Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out.
We.
Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history.
I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Witam was, moi drodzy, witam was pięknie. Z tej strony vvitchaven i zapraszam was na nową serię. Na nową serię z gry Alien Isolation. Z gry Alien Isolation. Jako że dzisiaj mija, jutro mija 10 lat od wydania tej gry. Dzisiaj z kolei jest 10. rocznica czegoś dużo bardziej tragicznego, czyli śmierci Ani Przybylskiej, która właśnie zmarła 5 października, 10 lat temu. Dzień później pojawił się Alien Isolation. Oczywiście tu nie są żadne jakieś hu, hu, hu rzeczy i teorie spiskowe, nie? Nie chodzi o to. Chodzi o to, że po prostu tak z tym mi się ta gra kojarzy. Kojarzy mi się z serią, którą wtedy nagrywałem, czyli Kiss the Psycho Circus Nightmare Child. W jednym z odcinków o tym wspominałem, co się stało. Kojarzy mi się ze zniknięciem Ethana. Polska gra od Astronauts. Już szafeczki, jak już widzę te szafeczki, to po prostu to już się boję. <laughs> Jak widzę szafki, to już się boję. O, prysznic. No cóż, trzeba się umyć w gaciach, nie?
Trzeba wziąć prysznic. Dobra. Tu jest kibelek. Ciuchy. No, z niej i tak to mi się, dlatego wspomniałem o tym, bo tak mi się kojarzy. Bo tak mi się to kojarzy. Ripley. <laughs> Signed in. W Alien Isolation gramy Amandą Ripley, czyli córką Ellen Ripley. Tu się zapisuje, to są stacje do zapisywania gry. Tak, chcę nadpisać. Chciałem wam to jeszcze raz pokazać, tak? Części. No w tej grze też się sporo zbiera. Sporo się zbiera, sporo się robi. Ale by było, jakbyśmy teraz w naszych ciuszkach poszli do tego. Verlaine, szukasz oficera nawigacyjnego? Mam znajomego, który stracił statek i szuka pracy. Ręczę za niego, ma solidne papiery. Stara śpiewka. Korpo pijawki zaproponowały niższą stawkę i podprowadziły mu klientów. Małym firmom jest coraz trudniej zdobyć kontrakt. Ostatnio się zastanawiam, czy się nie wycofać, póki jeszcze mam co sprzedać. Rozumiem, że u ciebie wszystko w porządku. W doku dowiedzieli mi, że właśnie wyleciałeś. Stacja Sewastopol, co za nora. Ale nic to, podobno Weyland Yutani dobrze płaci. Powodzenia. Mam nadzieję, że się im nie dasz. Pogadamy, jak wrócisz, Blaine. Blaine! Dobrze, dobrze, panie Blaine. To i tyle, powrót. Powrót i powrót i powrót do przyszłości. No w jakimś stopniu jest to powrót do przyszłości. Powrót 10 lat wstecz. Pamiętam, że jeszcze Alien Trilogy wtedy też nagrywałem. Jeszcze Alien Trilogy nagrywałem. No, tu będziemy chyba wracać do tego momentu. Ona tu się będzie musiała wrócić. Amanda, bo tu jest ten strój. Cześć gościu, już rozmawialiśmy już raz.
Ah, Ripley.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as most.
Samuels to jest chyba android, tak?
I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship.
Mi się wydaje, że był androidem.
I realized I haven't seen
Oczka całkiem fajne mieli zrobione.
The Nostromo.
Yes.
Twarze tak sobie, ale ładnie, ładnie gierka zrobiona.
Close inspection.
To znaczy tak sobie, no.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Tak sobie, ładnie, bardzo ładnie. Nie tak sobie.
Of course.
Był 2014 rok.
Is Taylor? She's not a seasoned traveler.
Szczerze mówiąc, to według mnie nawet odrobinę lepiej wygląda niż The New
I presume they have.
Haven't seen her. I'll go check on her.
Order. Ale nie ma co wspominać o tym, nie?
Ło, ale by mnie, kurde, zmiażdżyłoby mnie przez moją nieuwagę. No i pamiętam właśnie, jak dostałem tego, przyszedł do mnie ten Alien Isolation i kurde, byłem mega podekscytowany z jednej strony, a później, no wiadomo, co przeczytałem i już mi libido opadło, aczkolwiek myślę, że to też miało pewien wpływ na to, że tej gry w tamtym czasie nie przeszedłem. Ja Alien Isolation dopiero przeszedłem, powiem wam, 2 lata temu. W październiku 2022 roku. Sam dla siebie grałem. I wtedy udało mi się pierwszy raz tą grę przejść. Od początku do końca. Zarąbiście ta para była zrobiona. Nadal to świetnie wszystko wygląda. Te rurki i to wszystko. Jakość tego oteksturowania jest niesamowita. Aż, aż, aż naprawdę mega podziw dla Creative Assembly za to, czego dokonali. O, dzień dobry, proszę pani.
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either.
Dzień dobra, proszę pana. Dzień doberek.
I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
Incydent na Nostromo, dokumentacja Weyland Yutani.
You get used to it.
Cześć Taylor, otrzymałem twoje zamówienie.
I don't do well with very Mostly the execs don't turn the phone with the copy machine.
Wygrzebanie tych informacji z archiwum może mi trochę zająć. Ten incydent wydarzył się, zanim zacząłem
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send people at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money.
pracować w firmie, więc nie mam wszystkich informacji.
It's important we find out what happened.
O, tu muszę uważać.
If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great on the
W 2122 roku zaginął transportowiec USCSS Nostromo, wchodzący w skład floty Weyland Yutani.
I realize your mother has been missing for 15 years and
It's okay.
Ślad zaginął zarówno po załodze, jak i ładunku.
We both get what we want, right?
Za wyjątkiem nowego oficera naukowego, wszyscy członkowie załogi pracowali wcześniej razem i w sumie 7 osób.
have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
To był właśnie cały ten spis, nie?
Looks like we're up.
Jakoś tak. Page up. A teraz działa. Dallas kapitan, Ash oficer naukowy, Kane albo Kane, starszy oficer, Lambert, oficer nawigacyjny, Ripley, trzeci oficer, Parker, główny inżynier, Brett, technik inżynier, Weyland Yutani. Straciło dużo pieniędzy. To czarna plama na kartach historii firmy. Odnoszę wrażenie, że firma nie lubi wracać do tej sprawy. W każdym razie postaram się znaleźć tę dokumentację w wolnej chwili i wyjaśnić kilka kwestii. Jeśli chcesz, możemy wspólnie przejrzeć te materiały. Kto wie, może trochę twojego fartu skapnie na mnie. Mam nadzieję, że tylko fart. Dotarły do mnie słuchy, że góra ma wobec ciebie wielkie plany. Czy jest to coś, ma to jakiś związek z tym, co ma na ciebie kapać, gościu? Czy nie będę za bardzo wnikał, o co chodzi?
Udostępnione. Kapitan Verlaine Diane. Nawigator, oficer komunikacyjny Connor William. Właściciel Verlaine Diane. Zleceniodawca Weyland Yutani. Transportowiec dla zespołu Weyland Yutani z misją pozyskania materiału ze stacji Sewastopol. Ekipa składa się z trzech pracowników. Amanda Ripley, to jest chyba o nas, tak? Antena łączności międzygwiezdnej, komora hiperstazy dalekiego zasięgu, holownik przerobiony na transportowiec, statek pasażerski, wyposażony w wysięgnik przemysłowy. Czy się może pani Amandzie Ripley później ta wiedza chyba przydać, nie? No, tak czy owak, no, powiem wam, że 2 dni temu, bo teraz jak nagrywam to jest 5 października, 2 dni temu byliśmy z Moniką w kinie na Alien Romulus.
Hope you all had a restful journey.
I powiem wam, że jestem pod
The Torrens in good order for an old Enterprise.
She was a wreck when I bought her.
ogromnym wrażeniem tego filmu.
Took a few years and a lot of contracts to refit.
Oczywiście rozumiem, że jest wielu bólodupców, którym ten film się nie będzie podobał, no bo coś jest nie tak, bo nie tacy aktorzy, albo za mało strzelania, tak jakby w poprzednich dwóch filmach traktujących o tym temacie było jakieś strzelanie.
She pays for herself now. You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking? I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll call Sevastopol and arrange boarding with him. Good. Let's get this done. In and out. Connor, how we doing?
<laughs> No, ja osobiście jestem pod ogromnym wrażeniem tego filmu.
Cut comms so I can say hello.
Pod ogromnym wrażeniem tego filmu główna aktorka, która zagrała główną rolę.
Does everyone have their briefing?
You can watch the approach on the monitors.
Mega. W ogóle ta dziewucha powinna grać, to ona powinna grać Ellie w serialu The Last of Us, ponieważ wygląda jak Ellie, przynajmniej w mojej skromnej opinii.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Is that damage?
It looks like damage.
Punch up 74, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV 7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying 3 passengers on a Weyland.
And Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
This Waits, Colonial Marshal, Sevastopol Station, serious situation.
Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again?
In lockdown.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizing. Oh, fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
Fuck happened here?
To mi się tak swoją drogą mega kojarzy właśnie z Alien Romulusem.
You're doing good, Taylor. Just keep moving!
Taylor, Ripley, hold on!
Samuels! Taylor! Respond! Anybody!
No, mega mi się to właśnie teraz skojarzyło z tym Alien Romulusem, z tym filmem. Tam też jest taka akcja w pewnym momencie, jak wyskakują na zewnątrz. No, fajnie to jest zrobione. Naprawdę świetny film. Zresztą mały spoiler, akcja ze strzelaniem też jest. Co prawda nie ma tego dużo, ale jest to mega, mega świetny moment w filmie, naprawdę. Mega świetny moment w filmie i no, bardzo mi się spodobał ten film. Nie jestem fanem Przymierza, Obcego Przymierza. W ogóle nie jestem fanem tego filmu, ani trochę. Prometeusza bardzo, jak wiecie, bardzo lubię, ale nie jest to dla mnie do końca taki film o obcym. Jest to fajny film. Fajny, świetny, ale to nie jest do końca obcy, tak? To jest coś niby w uniwersum obcego, ale to nie jest obcy. Wiecie co? Ja tam miałem skrzynkę do zapisu. Muszę zapisać.
Tak, przepisać istniejący.
Stand by while orbital stabilizers realign.
No, było tu na razie fajnie klimatycznie, nie? Te żaróweczki ruszające się, światełka. Ja czasami nie mówię nic, bo chcę zachować trochę klimatu. No jest to naprawdę mega świetnie zrobione wszystko. Naprawdę nadal ta gra robi mega wrażenie. Mega. Plik uszkodzony. Niestety nie mam takiego samego zdania na temat Aliens Dark Descent, na którego dosyć, muszę przyznać, czekałem i tak trochę, nie że się zawiodłem, tylko nie jest to gra dla mnie. Drodzy chłopcy, drogie dziewczęta, zapewne dotarły do was pogłoski na temat Sewastopolu. Oficjalnie mogę je potwierdzić. Stacja idzie w odstawkę. Będę chciał porozmawiać z każdym z was na osobności, aby omówić tę sytuację w kontekście waszych kontraktów. Ale na razie mamy zadanie do wykonania. Kierownictwo chce, żeby zadaniem zajęła się niewielka grupa od nas. Oznacza to, że dostaniemy niewielką pomoc z zewnątrz. Plusem jest to, że będą nadgodziny. <laughs> Sugeruję, żebyście wzięli co możecie, póki jest co brać. Przypominam, że zamknięcie stacji nie oznacza, że można wszystko rozkraść. Wszystko musi zostać rozliczone. Osobiście odprowadzę do naszego szeryfa każdego, kto zostanie przyłapany na kradzieży sprzętu. Dowódca.
Panie dowódco, pan chyba dostał pierwszy kulka. Pan chyba dostał pierwszy kulczaka prosto w mózg. Jak się wszystko zaczęło. Ej, kurde, jakaś para, jakieś... Jezus Maria. Coś ci, Ripley, nie wyszło. Coś ci nie wyszło, coś schrzaniłaś. Zjechałaś. Zjechałaś w dół. Going down. Express elevator to hell. Going down. Konia z rzędem temu, kto wie, z którego filmu jest to cytat. Dobra, jak... Mamy tutaj racę, mamy wszystko, mamy kije, mamy kamienie, mamy niuki, mamy karabiny, pistolety. Ja wiem, że jeszcze kosmitka tutaj nie ma, jeszcze go nie będzie przez chwilę, ale to nadal nie zmienia faktu, że nie czuję się tu komfortowo. <laughs> Nie czuję się tu komfortowo, naprawdę, ani trochę. Coś mi się wydaje, że ja tędy się nigdzie, proszę państwa, nie dostać. Powiem wam, że pomimo, że ograłem tą grę całą 2 lata temu, to i tak za super dużo z niej nie pamiętam. Wiem, jak to brzmi, ale tak jest. Okej. Coś było, tu nic nie było. I nic tu nie znajdziesz, Witcherze? Witcherwenku? O Jezus, ale jasno. Zaraz mi wypali oczy. Jakbym miał mózg, to też by wypalił. Jakieś tutaj, kurde, kabelki będą potrzebne później. Do robienia rzeczy.
Hello?
Anyone here?
Ja bym tak głośno nie mówił. Jest tu kto? Forgotten. F U. <laughs> Nie muszę wiedzieć, co to znaczy. This life for rent. Życie na wynajem. Słyszycie takie pikanie, to bardzo często oznacza możliwość zapisania. Co to jest? Generator uruchomiony. Generator uruchomienia. Langley, jeśli szukasz naszej skrytki, to wiedz, że ją przeniosłam. Zostawiłeś wszystko na widoku. Każdy mógł nas okraść. Jezu, czy ty sobie zdajesz sprawę, ile wysiłku kosztowało mnie zdobycie tego wszystkiego? Towar jest schowany w jednym z magazynów. Na pewno go znajdziesz. Kod to 0340. Nie martw się. Nikt się już nie zapuszcza do terminalu. Nie po tym, co się tam stało. Poza tym kończą się nam leki i woda. Musisz coś skołować, twoja kolej. Może w końcu się nauczysz, że musisz dbać o nasze rzeczy. Anna. Sama się naucz. Harris, Turner, wracajcie natychmiast. Mamy nowy trop, gdzieś w maszynowni. Odizolujcie terminal, wyłączcie zasilanie i nie zapomnijcie o raportach. Mają być od A do Z. Będą nam potrzebne jako solidna podkładka, kiedy to się skończy, bez odbioru. To już było udostępnione, co jest? Obwieszczenie, zamknięcie stacji Sewastopol, co za nami długa podróż, która niestety dobiega końca. Seegson Corporation pragnie podziękować wszystkim, którzy pracowali przez te lata na Sewastopolu. Mamy nadzieję, że udało nam się uczynić stację lepszym miejscem. Zawsze staraliśmy się bez reszty poświęcać dobru stacji i wierzyliśmy w jej możliwości. Zapewniamy, że główny system operacyjny Apollo i androidy pomocni będą służyć Sewastopolowi do samego końca. Życzymy wam pomyślności w waszych przyszłych przedsięwzięciach, bo przecież Sewastopol to nie tylko stacja, ale też i ludzie. Korporacja Seegson. Jakie to głębokie. Przywróć zasilanie w odlotach.
W odlocie to ja mogę sobie, nie wiem co zrobić. Cyk. Zapisz stan gry. Oczywiście, że chcę zapisać. Moi drodzy, i na tym zakończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam to podobało. Jeśli się wam podobało, to jak najbardziej wiecie co robić. Jeżeli oglądacie mój profil po raz pierwszy, to zasubskrybujcie. Zostawcie łapeczkę w górę. A ci, którzy już oglądają, no to wiecie co robić. Komentować, łapeczkować i inne tam rzeczy, prawda? No, tak więc dzięki, moi drodzy, za pooglądanie. Tam jeszcze widziałem jakichś ludzików, jak uciekali. No i bywajcie.